Cześć, siemanko, z tej strony Martix Games, to kolejny odcinek na moim kanale. I dzisiaj żadne gry, żadne takie inne rzeczy, tylko rozwalanie Nokii. Nie wiem, jaka jest to Nokia, ale będziemy to rozwalać młotkiem. To jest tak, takim, o, takim oto młotkiem, a jak nie będzie potrzeba, to użyjemy takiego wielkiego młota. Więc zaczynamy. Proszę, jest ze mną Nikolas, ale się nie będzie odzywał, tylko on będzie niszczył, tak? I będzie walił. O, coś tam. Po, czekaj chwilę, zobaczcie, pokażemy rezultat szybki. Tutaj trochę plastiku. I teraz ja uderzę. O, trochę odleciało.
O!
Teraz pokażemy rezultat mojego rozwalania. Szybka to już cała poszła praktycznie. Tutaj przyciski jeszcze jakoś działają. No i to samo z tyłu. Teraz i teraz Nikolas. Dobra, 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 dobra. Teraz ja. Walnę z takiej... O, coś tam poszło, odleciało coś. Odleciała taka malutka, o, taka część. A tu o stąd odpadło tutaj. O, telefon tu i tu już poszło. Teraz, teraz chyba Nikolas będzie rozwalał, tak? Dobra, Nikolas, trzymaj młotek. Kurde, kamera się przesunęła. Dobra, już. Dobra, już. Teraz ja. Trzy, cztery. O! Coś odleciało, coś prysło.
Szyba.
O, szybka poszła cała. Okej. Dobra, tu już wszystko praktycznie poszło. Teraz kładziemy na bok. I teraz walimy z takiej pety. Trzy, cztery. Znaczy, to nie była taka peta, ale coś tu się... O, coś odleciało. Jeszcze raz.
Y, jak będziecie chcieli więcej odcinków z rozwalania czegoś, to napiszcie, co mamy kolejnego rozwalić w odcinku. Jakimś młotkiem, albo jakimś baseballem na przykład, albo czymś innym. A więc... O nie! Poszło wszystko. Patrzcie. Tu wszystko poszło. Poszedł cały telefon już. Coś tu, chyba bateria, coś się posz-, poszła, wszystko poszło, jakieś druty, nie druty. A więc mission complete i nie musieliśmy używać dużego młota, bo się wszystko rozwaliło małym młotem. Więc ja się z wami żegnam, bo to już rozwalenie telefonu, to już jest koniec y, rozwalenia kole-, telefonu. Jak chcecie coś kolejnego, to napiszcie, jaki, jaki stary telefon, mo-, żebyśmy rozwalili młotkiem albo wielkim młotem, więc siema.